Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywniku Spiskownika. No dzisiaj to samo co zwykle do pełna, więc zaczynamy od Chin. A co w Chinach? No to, co żeśmy przewidywali już w ostatnim odcinku, dając zajawkę, bójcie się. Jeśli jeszcze się mało baliście, to Chiny odkryły właśnie jakiegoś nowego wirusa, który się przeniósł na ludzi i może być straszliwy w skutkach. Prawda? Co w tych Chinach nie wymyślą? Co oni tam nie znajdą? Czego oni tam nie mają? Co tam się nie przenosi na ludzi? No, kiedyś myśleliśmy, że tylko w Afryce się takie rzeczy dzieją, a teraz mamy Chiny, zapewne mokry targ w Wuhan, gdzie te ryjówki były pewnie spożywane w ilościach hurtowych, jak znam życie. No dobrze, przechodzimy dalej. Co tam na Kubie słychać? No, wybuch jakiegoś zbiornika, później drugiego, później tankowca i wszystko w ogóle by mnie zainteresowało, gdyby nie przebitka polskiego Fiata 126P dzielnie zmagającego się z tropikalną aurą Kuby. A jak widać, mimo wieku pojazd radzi sobie znakomicie i nawet ta blacha, która w polskich warunkach zawodziła już po 3 latach, tam dzielnie znosi lat kilkadziesiąt już. No dobrze, kolejne zajawki to Brytyjczycy mogą mieć problemy z dostawami prądu, grozi im blackout. Po tych ostatnich zakupach w Belgii, powiem szczerze, <laughs> chyba już wolałbym blackout niż narażać się na wydawanie tam kilku tysięcy funtów za megawattogodzinę. W Holandii dalsza część protestów. Dlaczego? Dlatego, że jak już teraz widać z kalkulacji Ministerstwa Finansów, mówi się o tym, że 11 200 farm będzie musiało być zamkniętych, a 17 600 będzie musiało zredukować liczbę zwierząt, które utrzymują, aby sprostać nowym regulacjom dotyczącym skażenia azotem. Także jeden z największych producentów żywności na świecie. Nie mówimy tu o rolnikach indywidualnych z połową hektara czy z hektarem obok, ale o farmerach w Holandii, będzie musiała zwinąć swój interes. Także good luck and have fun, jeśli chodzi o jedzenie w przyszłości. Kolejny slajd to wykres tego, co czeka rząd Stanów Zjednoczonych, jeśli Fed nie wykona pivotu, a wszystkie dane do tej pory wskazują, że raczej nie wykona. Mamy znakomicie rosnący rynek giełdowy, mamy rewelacyjne dane z rynku pracy, więc Fed jest ośmielony do tego, aby dalej podnosić stopy, a to może oznaczać, że już wkrótce rząd Stanów Zjednoczonych będzie wydawał, uwaga, bilion dolarów rocznie na obsługę długu, na obsługę, nie na spłatę kapitału, tylko na same odsetki. Jeśli myślicie, że to nie grozi hiperinflacją albo upadkiem dolara, zastanówcie się jeszcze raz. A tutaj dodatkowe informacje wspierające Fed w swoich decyzjach, czyli Crypto Dickbutts znowuż ruszyło jakiś handelek na nich i poszły w górę obroty 690% w porównaniu do tego, co się działo w ostatnim czasie. Natomiast z drugiej strony no, mamy platformę Hodlnaut, która niestety informuje, że no nie możecie wypłacać swoich pieniążków, nie możecie robić nic z waszymi tokenami, ani przenosić ich na wasze prywatne portfele. Także system jednak nadal się kruszy, choć lukier na nim jest podlany obficie. Zresztą z najnowszych newsów już wiemy, Elon Musk, którego przecież nikt by o to nie podejrzewał, sprzedał kolejne akcje Tesli warte niemal 7 miliardów dolarów. Oczywiście jak zwykle ma to zbieżność z tym, że Tesla z 600 doszła do 900 dolarów. Także spodziewam się, że będzie to samo co w momencie, kiedy miała dolarów 1200 i w tej chwili raczej niewiele jest w stanie czynników powstrzymać ją przed spadkiem. Jak i cały rynek, ale o tym mówimy nieustannie. A co ze wskaźników, które warto rzucić okiem? W Europie mieliśmy aukcję obligacji jakichś dwuletnich w Niemczech i jakichś krótkoterminowych papierów dłużnych w Hiszpanii. To są papiery, których nie broni ECB. Oni się skupiają na dziesięciolatkach, żeby tam nie wyskoczyło, bo to jest taki referencyjny papier. Zobaczcie, co tu się dzieje. 6-miesięczne bony skarbowe w Hiszpanii. Wzrost oprocentowania o punktów procentowych 0,3, ale to jest wzrost o 400%, tak? 4 razy więcej w tej chwili Hiszpania będzie musiała płacić odsetek od krótkoterminowego swojego długu. W Niemczech również wzrost raptem o 0,2, czyli o 20 punktów bazowych, ale to oznacza wzrost o kilkadziesiąt procent w stosunku do tego, co było jeszcze nie tak dawno temu. W Stanach Zjednoczonych, no również zobaczcie, co się dzieje. 52-tygodniowe bony 3,2, 3-letnie 3,2. Wiecie, ile jest 30-latka, nie? I 10-latka. Inwersja jest praktycznie na pełnym długości papierów. Jest sytuacja taka, gdzie wycenia się 3 cięcia stóp w przyszłym roku, podczas gdy ja uważam, że to jest absolutnie niemożliwe. W związku z czym w tej chwili szczególnie nie ma sensu wchodzić w 10 ani w 30-latki, gdyż ich oprocentowanie będzie musiało iść w górę, a tym samym one będą tracić na wartości, co tylko pogarsza sytuację inwestorów, gdyż już naprawdę nie wiadomo, w co uciekać, no bo już nie proponuję meme stocks, które, jak ktoś pokazał dzisiaj, są chyba jedynym aktywem na giełdzie amerykańskiej, które przyniosły w 2022 roku zyski. Ale skupmy się na tym, co mamy tuż za szybą. A co mamy? Mamy Polskę, która jest co? Najlepszym krajem świata. Zobaczmy również, z jakiego powodu. Ano z takiego, że jesteśmy bardzo odporni na wstrząsy. To, co podkreślałem. Podoba mi się, że Glapiński zwiększa rezerwy złota, że nie drukujemy jeszcze na potęgę, że stajemy troszeczkę okoniem. No w tej chwili uważam, że dużym błędem jest to Ratowanie tej sytuacji z węglem i innymi paliwami i rozszerzanie tego na jakieś kolejne wydatki, gdyż to jest dobry moment, żeby się wysforować jeszcze do przodu, żeby później zacząć z o wiele lepszego poziomu niż inne gospodarki po tym wstrząsie, do którego musi w końcu dojść, bo widzicie, nie ma szans, żebyśmy odeszli od podwyżek stóp, a rządy nie będzie już wkrótce stać na obsługę odsetek od tego, co mają zaciągnięte. Ja nie mówię o tym, że będą jeszcze ich wnuki spłacać te zobowiązania, ale już nawet odsetki będą prowadziły do tego, że ten dług będzie rósł. No i tutaj Polska jest między Chinami a Japonią, ale to jest bardzo dobre miejsce, bo zobaczcie, no tu konkurencja jest naprawdę zacna, a dalej no jest tylko już gorzej, więc kolejny slajd, również zatytułowany przeze mnie Najlepszy kraj świata, czyli Polska. Zobaczcie, no oczywiście Czechy są troszeczkę wyżej, na poprzednim wykresie również, ale zobaczcie, z jakiego poziomu one startowały. One startowały z poziomu niemal dwukrotnie wyższego niż Polska, tak? Jeśli widzimy tutaj, co było w roku 95, a to już 95, pomyślcie, co było u nas po reformach Balcerowicza, gdyby to pociągnięto od 91 na przykład roku, to lekko Czesi byli dwa razy przed nami, a w tej chwili ile są? Kilka procent. Zobaczcie, jaki skok dokonujemy i jaki Czechy są państwem, jakim my. To jest per capita, tak? To przemnóżcie sobie przez liczbę mieszkańców, zobaczcie, jakie cyfry wchodzą w grę, jeśli chodzi o nas. No i trzeci już wykresik, nasza droga, jaką dokonaliśmy, jeśli chodzi o bezrobocie i w którą stronę zmierzamy. Tutaj akurat Czechów nie ma, bo oni chyba są jeszcze również na tym polu trochę lepsi, ale nie ma się czego wstydzić. A ten wynik świadczy dobitnie o sile gospodarki i o tym, że jesteśmy krajem atrakcyjnym dla inwestycji, gdyż z samego wewnętrznego popytu nie bylibyśmy w stanie wykreować tylu miejsc pracy. I zobaczcie na przykład, kurczę, co się w tej Hiszpanii dzieje. Tam dobrze nie było, ale obecnie sytuacja, czego nie widać akurat, się już teraz tylko będzie pogarszać. No, na szczęście nie nasz problem. Kolejne, kolejne puste półki, tym razem w Belgii, z powodu negocjacji między supermarketami i dostawcami towarów. To jest po raz kolejny to, co mówię. PPI musi się przełożyć na CPI i supermarkety nie chcą wprowadzać tak gigantycznych podwyżek, jakie chcą im sugerować dostawcy towarów, a tamci już nie mogą tego przekładać, w związku z czym mamy puste półki. Swego czasu zauważyłem, że rzecz, której używałem, czyli dezodorant Rexona, jest również nie był nie do kupienia w polskich sklepach. Musiałem go kupować przez internet od producenta, czyli nie doszli do porozumienia i rzeczywiście różnica, no powiedzmy, to nie jest duża, jeśli chodzi o skalę złotową, natomiast jeśli chodzi o skalę procentową, to te podwyżki były gigantyczne i tutaj również mamy tego typu problem, który będzie tylko się powiększał, tak? Czyli kolejne i kolejne podwyżki będą musiały być przerzucane na odbiorców. Nie ma innej drogi, tym bardziej, że PPI nie chce słabnąć. No nie chce. A w jaki sposób będzie się to działo? To, co mówiliśmy już też ostatnio. Wzrost opłat za ogrzewanie o 376%. Mieszkańcy nie dowierzają, burmistrz pisze do rządu. Do rządu, rozumiecie? Do rządu. Tak jakby rząd był odpowiedzialny za to, że ktoś w Europie czy na świecie podejmuje takie, a nie inne decyzje geopolityczne. No i co rząd ma z tym zrobić? No właśnie, w wypadku takiej ciepłowni jak przedsiębiorstwo ciepłowniczo-usługowe Piaseczno Spółka z o.o., no pomyślcie, no albo będzie bailout wszystkich tego typu instytucji w Polsce i rząd będzie fundował, tak jak to miało za komuny miejsce, tanią wodę i tani gaz i tanie ciepło, tylko w zamian za to nie będzie nic już w sklepach. No albo jednak powiemy, dobra, nie, no trzeba zagryźć zęby i coś wymyślić w tym kierunku, żeby jakoś sobie dać z tym radę. No bo nie wiem, jakie mają być szybkie i skuteczne działania mające na celu ochronę lokatorów przed nadmiernie wysokimi cenami ciepła. Nie ma takowych, nie ma. No takie jest życie właśnie, tak? A co by było, gdyby bomby spadły, tak jak na Ukrainę? No też by było, prosimy rząd o podjęcie szybkich i skutecznych działań mających na celu ochronę lokatorów przed spadającymi bombami. Nie, ci lokatorzy by się wzięli i uciekli, przeprowadzili, coś by wymyślili. A tutaj, no właśnie, ktoś musi za nich rozwiązywać wszystkie podstawowe problemy. Chciałem zwrócić uwagę jednak na to, że zobaczcie, to co, jeszcze raz, jak PPI się będzie przekładać na CPI. Zobaczcie, wzrost ceny gazu jest siedmiokrotny, tak? Z 92 na 685, a podwyżka ma być tylko 376, czyli można to upchnąć jeszcze, tak? Ileś tych procent, ale nie można, tak jak mówiłem, nie da się tej różnicy zrobić pięciokrotnej, tak? Tu mamy dwukrotną. Okej, dwukrotna między PPI a CPI, tak, ale nie pięcio, nie siedmiokrotna. W związku z czym to, co cały czas mówię o Hiszpanii, jeśli tam PPI jest 40, to nie może być CPI 8, 9. W końcu musi dojść do 20, tak sobie oceniam, czy tam 15, nie ma innego wyjścia. A jakie to ma właśnie chociażby tutaj przełożenie? W Hiszpanii srebrną uncjową monetę możemy kupić za 75% więcej niż warte jest zawarte w niej srebro. Taki jest już rozdźwięk między fizycznym a papierowym srebrem w Hiszpanii. No przecież żaden problem, można sobie kliknąć na Comexie uncję, tak jakby, tak? Tylko co z tego, tak? You hold it, you own it. Pamiętajcie o tym. Dlatego ludzie gotowi są płacić 75% więcej za produkt, którego teoretyczna cena jest na poziomie 20 dolarów, a oni płacą 36 euro z okładem. A dalej, no, scena z typowego poranka na krymskiej plaży, dzień jak co dzień, a przynajmniej tak mi się wydawało. Po czym się okazało jednak, że most kerczeński został totalnie zablokowany ludźmi, którzy z Krymu chcieli jednak uciekać. Cóż, nie spodziewali się, że co, że wojna kiedyś do nich przyjdzie? No to będą musieli przemyśleć jeszcze raz.
Wczorajsze wyniki. Tutaj zobaczcie jeden, właściwie dwa kluczowe. Non-farm productivity w dół, czyli spada nam produktywność, wydajność produkcji w Stanach leci. A tymczasem unit labor cost, czyli koszty pracy, idą w górę i to kolejny miesiąc, kolejna dwucyfrówka. Co to oznacza? Inflacja. Inflacja albo wręcz później stagflacja. O ile już nie stagflacja, skoro mamy już recesję, więc no, ale podobno nie mamy. No, sami pomyślcie, gdzie leży prawda, patrząc na te wskaźniki. A dalsze, które chcemy pokazać, no to PPI w Chinach i Japonii. Liczby troszeczkę jakby łagodniejsze, ale nadal dalekie od ideału. No, ale latem zazwyczaj inflacja spada z powodu spadku cen produktów sezonowych. Tym bardziej, że rzeczywiście dość szybko ostatnio ropa spadła, spadły ceny podstawowych, że tak powiem, surowców żywnościowych, ale no to jest tylko kamyczek w tym wszystkim. Inne będą rosły nadal, o ile już nie rosną, jak właśnie chociażby to, co zaważy na tym, o czym za chwilę jeszcze powiemy. A tymczasem w Niemczech CPI 7,5%, nie chce spadać, miesiąc do miesiąca 0,9%, po zeszłomiesięcznym raptem 0,1%. Tak? I włoskie również nie chce spadać, mimo że powinniśmy mieć to sezonowe troszeczkę odwilż, 7,9 rok do roku. I to samo na samym dole 12-miesięczne jakieś bony włoskie, również kilkanaście procent w górę, jeśli chodzi o obsługę tego długu. No i tak, dzisiejsze wskaźniki, które będą o 14:30, czyli CPI w Stanach i Core CPI. No i tutaj właśnie być może CPI rzeczywiście troszeczkę spadnie i te prognozy 8,7 nie będą się wiele różnić od tego, co się będzie działo. Natomiast no właśnie, tu już nawet zakładają, że Core CPI wzrośnie. Obstawiam, że w obu wypadkach te prognozy są troszeczkę zaniżone, tak? Niemniej w wypadku Core CPI będzie oznaczało to w sumie wzrost, a w wypadku CPI spadek, czyli obstawiam powiedzmy 8,9, 8,8, 8,9 na CPI i 6,2, 6,3 na Core CPI, gdyż niestety wzrost kosztów wynajmu nieruchomości w Stanach idzie straszliwie teraz w górę, albo przynajmniej w tej chwili zaczęto to jakby pokazywać w statystykach. Być może czekano właśnie na to, aż inne czynniki osłabną, aby nie straszyć Amerykanów tym, że mają inflację na poziomie tam tych 18 czy 20%, a i tak, tak jak powtórzę to po raz kolejny, zawdzięczają tą niską inflację tylko temu, jak silnego mają w tej chwili dolara. No i czekając na ten wynik o 14:30, pozostaje się z Wami pożegnać. Czekam na jakieś komentarze, podpuchy, abyśmy wiedzieli, o czym chcecie usłyszeć w następnych odcinkach. A tymczasem pozostaje powiedzieć cześć.